Hejka kochani, jestem Karo, oglądacie kanał Karo Yt, a w dzisiejszym odcinku Blokstarplanet oddaje kryształy. Mam nadzieję, że bardzo wam się spodoba ten odcinek, a więc zaczynamy. Jeszcze chciałam na początku pozdrowić Bombę Luta sto dwadzieścia jeden, pozdrawiam serdecznie, a teraz zaczynamy. W ogóle sobie jeszcze tutaj odbiorę i pozdrawiam w ogóle wszystkich moich widzów. No i oczywiście, słuchajcie, chciałam bardzo, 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 bardzo wam podziękować za tyle subskrypcji. Tak, bardzo wam dziękuję, jesteście po prostu kochani i buziaczki. Buziaczki! Dobra, i no, po prostu jestem taka zszokowana, że <laughs> aż mam tyle subskrypcji. Nawet YouTube mi gratulował i jestem w szoku, no słuchajcie, no naprawdę. Jesteście superowi. E, naprawdę, no bardzo się cieszę z tego powodu, że mam e, jakby takich kochano, kochających widzów. No. Ale w ogóle zacznijmy od tego, że dzisiaj jest wyjątkowy dzień. I tak. Dzień Tak, y, oczywiście chciałam wszystkim mamom na świecie i mojej życzyć dużo zdrowia, bo to się e, chyba w dzisiejszych czasach przyda, no ba. E, I szczęścia, żeby zawsze były uśmiechnięte. I tyle. No i wszystkiego dobrego z okazji Dnia Matki. Dobra, a teraz przechodzimy do odcinka. Mam nadzieję, że e, nie będzie taki krótki. Tak, e, mam nadzieję, mam nadzieję, mam nadzieję. W, e, w osa- e, wczoraj i przedwczoraj nie mogłam nagrać odcinka, ponieważ bardzo źle się, słuchajcie, czułam i wszyscy na Blokstarze, moi widzowie pisali: jest już odcinek, nagrasz odcinek, nagrywasz i w ogóle tak do mnie spamili, więc postanowiłam sobie, słuchajcie, że muszę nagrać odcinek, bo inaczej będziemy spamili ciągle, więc na, dlatego nagrywam odcinek. Dobra, zacznijmy od ogień. Ognia mam dużo. Tak myślę, że mam dużo. I mam woda. Yy, metal. Odbierzemy sobie go. Jeszcze mróz. I próżnia. I jeszcze lawa. Kość. Dużo. Promieniowanie. Rdzeń. Sen. I chyba zaczniemy teraz od powietrza. Zobaczmy, ile nam brakuje. O Jezu, ale nam mało brakuje do pięćdziesiątego piątego levela. Bardzo mało. Więc mam nadzieję, że go wbijemy. Za pomocą tego właśnie. Glina. O Jezu. Widzicie to?
No a co właśnie teraz robię? Nagrywam. Ziemia. A jak po prostu nie bijemy tego level up za pomocą kryształów, to ten, to... To po prostu ten. To pójdę sobie na parkour. Albo do, na kopanie. Ile? Serio? Dobra, słuchajcie, idziemy sobie zaraz chyba na kopanie. Tak, idziemy sobie zaraz na kopanko. Dlatego chodźcie ze mną, pójdziemy sobie na szybkie kopanie, żeby wbić pięćdziesiąty piąty level. Tak. Albo w sumie pójdziemy sobie na parkury, bo dawno nie było czegoś, że przechodzę parkury, dlatego mam nadzieję, że przejdę. Je i wiecie, dostanę. Jaki by tu... Dla Kaori? Nie wiem. <laughs> Dobra, przejdziemy sobie go. Nie wiem, ale tutaj chyba było napisane dla Karo. A ja się nazywam Karo. Więc chyba to było dla mnie, ale nie wiem, nie mam pojęcia. Ale i tak go przejdziemy, bo to jest w sumie dla wszystkich. Możemy go sobie przejść. To jest publiczny parkour. O, jest jeszcze taki jeden parkour, też taki podobny do tego. Że też są, jest taki, jest, jest lawa. Bardzo podobny. Chyba że tamten usunęli, ale nie wydaje mi się, bo jeszcze wczoraj na niego grałam i wszyscy bijali moi widzowie. <laughs> Więc dlatego nie mam pojęcia. A, d, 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 d. A jednak nie. Pogłoście sobie tutaj. Nie wiem, czy to do mnie hejt, czy do kogoś innego, ale ych, chyba zaraz odpiszę jej hejka. Nie, napiszę jej hejcia. Hejcia. Dobra. W ogóle ostatnio miałam takie lagi na Blockstar, że masakra. Aha, <laughs> wiedziałam, że ten. Właśnie teraz miałam takie lagi. Pozdro z matmy. Co, ty na lekcji online grasz? Nie wierzę. Dlaczego ty grasz? Mogę, może mi ktoś uświadomić pozdro z historii? Dlaczego wy gracie, yy, dlaczego wy gracie na online?
Powiedzą mi. A, przecież ja muszę napisać im. <laughs> Dlaczego wygracie na lekcji online, inaczej tego nie wiedzą. O, Jabłko Moc dwa, pozdrawiam. Właśnie moja fanka. Taka strzałeczka i Jabłko Moc dwa, pozdrawiam. Jeden, jeden, jeden. A, nie dedłam. Jest uleczajka, super, czadowo. Nawet mi, słuchajcie, dobrze idzie. Więc jestem troszkę w szoku. Co to było? Jestem w szoku, co to było przedtem. O Jezu! O Jezu, teraz nie mogę. Nagrywasz, Karo? Tak. Pozdrawiam Jabłko Moc dwa. Takie kropeczki. A na czym ga... Grasz? Czy grasz, Jezu? Na, lap- na laptopie. Aha, rozmawiają tutaj, to jest dyskusja. Aha, oni tu między sobą, wiecie, rozmawiają. Ja się... Ja lepiej pozdro... Ja ciebie też również pozdrawiam. Was pozdrawiam. Dobra, y... chyba koniec odcinka. Nie, dobra, muszę wbić ten level. Muszę wbić ten level pięćdziesiąty piąty i dopiero wtedy zakończę odcinek. Dlaczego dopiero wtedy? Dlaczego? Bo już mi mało zostało. A ja muszę wbić dzisiaj ten level pięćdziesiąty piąty. Szkoda, że tego nie ma na M S P, że tam można tak szybko wbić, wiecie, level. Tylko trudniej jest na M S P. Ale przynajmniej na M S P jest booster, więc można sobie kupić i jest potrójne fame, więc haha, właśnie udało się, Jezu. Dobra, no to co? Sprawdzamy. Czy tutaj ktoś mi nie dał czegoś? Żadnego uśmiechu? Nie. Aha, wiedziałam. Dobra, może jakieś mamy jeszcze do oddania, mam taką nadzieję. Mam w sumie taką nadzieję. Tylko mamy dla V I P. Serio? A, Jezus. Dobra, słuchajcie, no ja nie mam pojęcia, co mam teraz zrobić. Może komuś pogłaszczę, wiecie, zwierzątka. Oj, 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 tak, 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 bierzemy. Bierzemy wszystko.
Kurczę blada. W co ja kliknęłam? O Jezu, ja nie chcę, ja nie chcę patrzeć na to. Nie, bo ja się tam zawiodę. <laughs> To znaczy, zawiodę się, że mnie tam nie ma. Ale pewnie zaraz będą pytania. Karo Yt! To się postaraj! Albo Karo Yt, co cię to obchodzi? Ty nigdy. Albo hejterzy. Karo Yt, przecież tam nigdy nie będziesz. Co ty w ogóle mówisz? Ty przecież nigdy tam nie będziesz. Chyba że będzie twój kanał pro. Nie no, żartuję. Ale nie, właśnie tak sobie myślę, że tak będą hejterzy mówili. Ale nieważne. O, kolejny kryształ. Więc spoko. W ogóle piszcie pod, w komentarzach pomysły na odcinki, żeby była Lilka. Proszę. Bo ja bardzo chcę nagrywać znowu odcinki z Lilką i ona też tego chce. Tylko musicie pisać pomysły na odcinki, bo inaczej my nie mamy pomysłów. Łączenie. Serio? Aha, uciekło mi. W ogóle weźmiemy sobie jakiegoś zwierzaczka. Eee, myślę, że on będzie spoko. Jak się nazywa? Koko. O Jezu. Przepraszam was. Dobra, słuchajcie, no musimy dobić ten level, bo naprawdę bardzo bym chciała dobić ten level, dlatego chyba już mam nadzieję, że starczy. To po prostu e, odchodzę z Blokstarplanet, nie żartuję. Serio. Dobrze, może kogoś poprosimy, da ktoś uśmiech? Ktoś uśmiech? O, tutaj jest jakiś zwierzaczek. A, to mój. Aha, <laughs> ciekawe. Tak mało mi brakuje, dlaczego nikt nie chce mi dać uśmiechu? Co ja znowu dotknęłam? Dlaczego ja wszystko... Aha. Dlaczego ja wszystko to dotykam? Nie rozumiem. Dlaczego mi nie daje kryształów? A, ja już je chyba pogłaskałam. Ale nie mam pojęcia. O, uwielbiam ten klocek. Znalazło się miejsce dla niego.
Pozbieramy sobie chwilkę i nie wiem, nie mam pojęcia. Co dalej? No ale piszcie pomysły na odcinki z Lilą, ale też e, no, żeby było ciekawie. Bardzo śmiesznie. Też. Dobra, mam nadzieję, że już starczy, bo naprawdę nie chce mi się iść na kopanie. Więc mam nadzieję, że starczy. Oczywiście bym nigdy nie od- odeszła z Blokstarplanet. Chyba że gdybym dorosła i bym już zapomniała w ogóle, na czym ta gra polega, to tak. Ale tak to to nie. Jeszcze sobie pogram przez kilka